Zaraz będzie marzec, a my dopiero teraz sprawdzimy nieco szerzej, co słychać u bohaterów. Jednak wynika to pewnie z faktu, że wśród tych kart nie dzieje się aż tak wiele co u ikon i dopiero ostatni piątkowy event nieco ruszył temat, więc przejdźmy do rzeczy i sprawdźmy, co w końcu obecnie potrafi mieszany jakościowo skład bohaterów za kilka milionów monet. W bramce nie ma wielkiego wyboru, ląduje Tim Howard, który kosztuje prawie osiemdziesiąt tysięcy, więc jest szansa, że z niego będzie przynajmniej akceptowalny golkiper. Lewa obrona, no tu mógłby być Maicon lub Ze Roberto, ale S B C o tego drugiego wygasło. Na Brazylijczyka potrzeba trzydzieści spotkań w meczach towarzyskich, więc podziękuję i takim sposobem zostaje nam Lizarazu, więc teoretycznie nie ma się nad czym zachwycać. Pierwsze S O wygląda już lepiej i jest nim Stam, ale nie w najlepszej wersji, a w tej dostępnej także za S B C, które wykonać można będzie jeszcze przez kilka dni, więc jest to dobra okazja, by sprawdzić, czy faktycznie warto przepalić jeszcze nieco foderu na Holendra, którego partnerem został podstawowy Lucio. Karta Brazylijczyka wygląda cały czas bardzo grywalnie, a ja w F C dwadzieścia pięć jeszcze nim nie grałem, więc jest to dobry moment, by sprawdzić, jak realnie odnajduje się on w obecnych realiach po styczniowej łatce. I kończąc tę defensywę, stawiam na McManamana, którego wiele razy widziałem jako podstawowego zawodnika u bardzo ogarniętych graczy, więc też z przyjemnością sprawdzę, co on tak naprawdę potrafi. Wchodząc w środek pomocy robi się trochę biednie, bo jeśli nie budujemy najdroższego możliwego składu z nowo wydanym Matuidim, zostaje nam Kompany, który będzie pełnić rolę tak naprawdę asekuracyjnego środkowego obrońcy, a jego partnerem na S P D naturalnie zostać musiał Yaya Toure w swej najlepszej wersji, która i tak nie jest jakoś specjalnie droga i da się ją wyhaczyć za około osiemset tysięcy monet, ale jednak o walorach Iworyjczyka chyba każdy już sporo słyszał. A walorów pierwszego nieco bardziej ofensywnego piłkarza w tym zespole nie jeden gracz jest ciekawy, bo karta Gutiego za S B C wygląda bardzo solidnie. Pięć gwiazdek sztuczek, cztery słabszej nogi, mocne osadzenie w gangu Gullita i w tym trzy statystyki ocenione co najmniej na dziewięćdziesiąt, no i także sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, a to wszystko za wyzwania budowania składu warte ledwo ponad siedemset tysięcy monet. O, czy tutaj wszystko jest w porządku? O, warto to sprawdzić. Bez wątpienia Guti jest gwiazdą tego odcinka, a na lewej flance, skoro bawiliśmy się już Hazardem i Ginolą, pozostaje nam na dobrą sprawę Di Natale w swej droższej wersji z mocniejszymi strzałami i złotymi finezjami, która i tak nie jest nadmiernie droga, bo zapłacić trzeba za nią około czterysta tysięcy monet. Przechodząc do Strikera, to jest też wielka zagadka, której nie mogłem się oprzeć. Najtańsza karta w tym składzie, warta mniej niż sto tysięcy, ale tutaj są złote finezje, wszystkie podstawy są na swoim miejscu, nawet dribbling wynosi dziewięćdziesiąt jeden, a przypominam, że Kanu mierzy sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów wzrostu i posiada przy tym podstawowe dziewięćdziesiąt zwinności. O, po statystykach nie widać, że jest to aż tak wielki napastnik, więc albo to jest ukryty rzeźnik, albo lepiej o nim nie myśleć.
Natomiast zamykając skład, stawiamy na także nową kartę z piątkowego eventu, u której teoretycznie wszystko jest na swoim miejscu, nawet siła wynosi osiemdziesiąt, tylko właśnie pytanie, jak to będzie z tym kolem w praktyce. Tak ostatecznie wygląda ta drużyna, zbudowana oczywiście trochę pod Gutiego, Stama i inne karty, którymi nie grałem, aczkolwiek czysto formalnie wyszła z tego ekipa za cztery miliony monet, więc w teorii nie jest to zbieranina najgorszych randomów. No a w praktyce szalone rzeczy dzieją się w tym składzie i cena danej karty nie zawsze jest wyznacznikiem jej jakości. Zaczynając jednak od tego, co najmniej przyjemne, najbardziej rozczarował mnie tutaj Guti jako środkowy ofensywny pomocnik. Hiszpan oceniony jest na tej pozycji realnie aż na dziewięćdziesiąt trzy, a tak naprawdę nie tylko nie strzeliłem nim podczas zabawy tym składem ani jednej bramki, ale nawet nie doszedłem do solidnej sytuacji strzeleckiej. Jedynie zaliczył on kilka asyst, lecz ogólnie poruszał się po boisku, jakby był nieco zagubiony, miał problemy z doskokiem do rywala i walką fizyczną, o i często nie odczuwałem, że ma on aż osiemdziesiąt dziewięć tempa. Znajomy, który nim grał, powiedział, że nie jest zadowolony z tego S B C i mi nie do końca chciało się w to wierzyć, no ale faktycznie z tym gościem na S P O coś jest nie tak i lepiej zamiast niego postawić na Zidana po ewolucjach. Z drugiej strony przed nim grał jakże tani Kanu i z nim też jest problem, bo teoretycznie widać, że Nigeryjczyk z tą swoją wielką sylwetką nie jest w mecie gry. Nie czuć po nim, że ma tak wysoko oceniony dribbling, bo zanim wyciągnie swoją długą nogę do piłki, by zabrać ją od rywala, o ten przeciwnik już dawno ją zgarnie. Jednocześnie przy strzałach Kanu trzyma od siebie dość daleko futbolówkę, więc zdarza mu się oddawać średnio mocny strzał w solidnych sytuacjach. No i minusów można narzucić mu wiele, ale mimo tego on strzelał bramkę za bramką. Trzeba było wykończyć trudną sytuację w ostatnich sekundach meczu, by dać swojej ekipie zwycięstwo, oto wykańczał. Trzeba było strzelić finezję, strzelał. Trzeba było minąć bramkarza, to mijał, no i finalnie miał dwa razy więcej bramek niż rozegranych meczów, a do tego tyle samo asyst co rozegranych gier. Nie powiem, że to jest ukryty rzeźnik, bo tego po nim nie czuć, ale to jest napastnik. Miał strzelać, więc strzelał i trudno się do niego przez to czepiać, więc no bardzo dziwna karta. Chętnie pogram nim jeszcze w przyszłości, ale jestem pewien, że znajdą się osoby, które polubią boiskowy styl Kanu i trudniej będzie z tym na przykład u Cola, bo Anglik nawet podczas biegu zwalnia czasem, by ułożyć sobie lepiej piłkę przy stopie, on ma jakieś problemy z animacjami, a walka bark w bark wypada u niego przeciętnie, więc to jest gość, który można grać, gdy nikogo obok niego nie ma i znacznie lepiej wypadł w tej sytuacji grający po drugiej stronie Di Natale, który przypomina trochę prawonożnego Messiego, niby niczym nadzwyczajnym nie zachwyca, ale nie popełnia poważnych błędów i jak ma akcję, to bez problemu wykańcza, no od solidny gość do zapchania luki w składzie. Tego niestety nie powiem o Kompanym, bo jednak Belg jako S P D był nieco zbyt sztywny i wolny. Jemu pisana jest jednak chyba wyłącznie gra na środku obrony, no bo co prawda czasem podłączał się do ataku i zaliczał nawet asystę, ale były to wymuszane, sztywne zagrania.
Grający obok Yaya Toure stał o dwie klasy wyżej i Iworyjczyk bez wątpienia wart jest polecenia gry jako S P D, bo przede wszystkim ma niesamowitą krzepę. Wystarczy, że rywal się do niego zbliży, a Toure łapie go za fraki, zabiera piłkę i w solidny sposób rozgrywa akcję, więc tutaj cena jest wyznacznikiem jakości, no i to tyczy się także pozostałych piłkarzy w zespole. Lizarazu niestety zbyt często dawał sobą pomiatać i miał problemy z doganianiem rywali, więc trudno go polecać, zwłaszcza że zaraz zacznie się marzec. Stam bez wątpienia jest wart swojej ceny rynkowej, jak i tej za S B C, aczkolwiek Holender mógłby być nieco zwinniejszy. Grając nim trzeba czasem cierpliwie przytrzymać rywala na dystans, bo jeden agresywny, nieudany atak sprawi, że Stam zostanie daleko z tyłu za akcją, no co nie zdarzy się na przykład podobnemu Ferdinandowi. Rozczarowujący natomiast był nieco Lucio, bo niby jego karta kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy monet, więc to nie jest obecnie wielka forsa, ale on ma dalej świetne statystyki i dziewięćdziesiąt jeden siły, a czasem nie potrafił zatrzymać przeciwników, którzy przebiegali dosłownie ocierając się o niego. Po Brazylijczyku spodziewałem się więc więcej i pozytywnie zaskoczył mnie McManaman, któremu nie brakowało krzepy, który solidnie wjeżdżał rywali, a jedyny problem miał taki, że czasem na dłuższych dystansach brakowało mu nieco tempa, no ale ogólnie gość jest tańszy od grającego po drugiej stronie Lizarazu, a przy tym widocznie lepszy. Zamykając więc już temat, Howard jak to Howard, no niczym mnie nie zachwycił, ale gorsze jest jednak, że nie zachwycił mnie tutaj Guti, bo to na niego tak bardzo liczyłem. No, widząc jego kartę wręcz pomyślałem, że można w końcu sprawdzić, jak w tej grze radzi sobie randomowy skład bohaterów. No a tutaj akurat u Hiszpana to radzenie wyszło średnio. Może lepszy jest on na środku pomocy, a nie S P O, no ale to sprawdzimy przy okazji innym razem. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!